Cześć, witajcie wszyscy na kanale Polecam Książki kropka p l. Dzisiaj polecam Wam książkę Księżniczka Incognito Kroniki Rosewood autorki Connie Glynn. Ta książka opowiada o tym, że pewna księżniczka Elie Wolf, yy, Wolf w królestwie Maradawi nie chce już być księżniczką, chce być zwyczajną dziewczyną prowadzącą zwyczajne życie. I dlatego postanawia y, dołączyć do szkoły, y, zapisać się do szkoły Rosewood, by uniknąć tych swoich królewskich obowiązków. Natomiast potem okazuje się, że jej współlokatorką jest Lottie Pumpkin, która y, odwrotnie niż ona chce zostać księżniczką. No i tak się wydarzenia pokrążyły, że one zostały y, przyjaciółkami. No i Elie zdradziła jej tajemnicę, że jest księżniczką, ale nie chce, żeby ktoś się o tym dowiedział. No i potem znowu się tak wydarzenia pokrążyły, że wszyscy potem myśleli, że to Lottie jest księżniczką, a nie Elie. No i yy, o tym mniej więcej jest ta książka, a żeby więcej się dowiedzieć, polecam, yy, żeby ją przeczytać. A teraz przeczytam Wam opis, który jest w tyłu tej książki. Od zawsze marzyłam tylko o jednym, żeby nie być księżniczką. A teraz wylądowałam w pokoju z dziewczyną ogarniętą obsesją, żeby zostać jedną z nich. Jest to książka wydawnictwa Insignis. Czyli, czyli jeszcze raz, yy, polecana w pierwszym odcinku jest książka Księżniczka Incognito Kroniki Rosewood autorki Connie Glynn.
Teraz otworzyłam tę książkę, żeby Wam przeczytać opis naszych głównych bohaterek, którymi, jak mówiłam, są Lottie Pumpkin i Elie Wolf. Lottie Pumpkin to zwyczajna dziewczyna, która marzy o tym, żeby być księżniczką. Dostała się do prestiżowej szkoły Rosewood Hall w ramach programu stypendialnego. Elie Wolf to księżniczka, która marzy o zwyczajności. Wybrała Rosewood Hall, by uniknąć pełnienia swoich obowiązków w Królestwie Maradavii. Kiedy los, kiedy los rzuca obie czternastolatki do tego samego akademika, zmiana tożsamości wydaje się najlepszym rozwiązaniem. W końcu wszyscy przed pomyłką i tak biorą Lettię za księżniczkę. Ale ktoś poznał ich sekret, a w Rosewood nic nigdy nie jest takie same. Nigdy nic nie jest takie, jakie się wydaje. Dalsze przygody Lottie i Elie znajdziesz w kolejnych tomach bestsellerowej serii Kroniki Rosewood. I widzimy się w kolejnym odcinku. Tymczasem subskrybujcie kanał. Polecam książki kropka p l.